Ulic pozamieniani w żuli. Każdy, co chciał, dostał, zabulił. Chcesz, to zostań i dorzuć do puli. Ja muszę odpulić, by nie zamulić. Wiem, ciężko odmówić, to lubi zgubić, więc gaz do dechy, teraz jest ten właściwy czas. Potem to kiedy, gdy zabierze gdzieś daleko nas, przygaśnie blask, ogarnie nas szarość. Teraz bierz się w garść, chuj z tym, co na starość.
I nigdy się nie wypalaj, nie wmawiaj sobie, że nie możesz się postarać. Zaraz nie wszystko naraz, znajdź równowagę w tym, co robisz, odnajdź balans. I nigdy się nie wypalaj, nie wmawiaj sobie, że nie możesz się postarać. Zaraz nie wszystko naraz, znajdź równowagę w tym, co robisz, odnajdź balans. I nigdy się nie wypalaj, nie wmawiaj sobie, że nie możesz się postarać. Zaraz nie wszystko naraz, znajdź równowagę w tym, co robisz, odnajdź balans. I nigdy się nie wypalaj, nie wmawiaj sobie, że nie możesz się postarać. Zaraz nie wszystko naraz, znajdź równowagę w tym, co robisz.